Cześć kochani, wybaczcie scenerię za mną, ale dość długo szukałam miejsca, z którego mogłabym nadać, żeby było mnie widać i widać to, co robię, więc nadaję prosto z lodówki, a moim stołem jest zamrażarka. Także dzisiaj przedstawię Wam przepis na ciasto marchewkowe na zimno. Na zimno, mhm. Sama jestem w szoku, bo wczoraj jak to robiłam, to e, pierwotna wersja była tego, żeby zrobić ciasto marchewkowe po prostu pieczone, na ciepło. Ale coś mnie podkusiło i zrobiłam na zimno. Czego potrzebujemy? Oczywiście zacznę od tego, co dominuje tutaj, czyli babka płesznik i babka jajowata, eee, kakao, kubek i letnia woda, cynamon, trzy łyżki roztopionego oleju kokosowego i nasz najważniejszy składnik, czyli marchewka. Ja w myśl idei zero waste i tak dalej wykorzystuję akurat marchewkę, którą, e, która mi została po wytłokach soku, tak zwana pulpa, wytłoki soku i tak dalej. I tutaj mniej więcej jest pięć marchewek, więc jak robię sobie sok e, warzywny, to po prostu najpierw zaczynam wyciskać marchewkę, robię przerwę w maszynie, wyciągam resztki z marchewki, odkładam je na boczek i będę je właśnie wykorzystywała. I jeszcze mam olej, e, mleczko kokosowe. I muszę je wyciągnąć z lodówki, bo zapomniałam o nim. I jeśli chodzi o składniki, to tutaj jeszcze jest też już różnoraka dowolność, kto co lubi. Można dodać ksylitol, cukier zwykły, cukier puder, kto co lubi tak naprawdę. Więc zaczniemy. Do miski wlewam sobie półtorej szklanki, takiej oto, przygotowanej wody. I pół. Teraz tak, ja akurat sobie sypię dwie miarki babki, ale to się mniej więcej przekłada na cztery łyżki stołowe. Więc tak naprawdę nie ma tutaj większej filozofii. Jedna, druga. Skoczę po łyżkę i jestem ready. Więc teraz sobie łyżką to wszystko przemieszam, żeby ziarna przeniknęły w wodę. I ok. I teraz dodaję sobie cynamon. Łyżka się tu. Jeśli chodzi o cynamon, kakao, wszystko daję na oko. Tu jest kwestia, kwestia dowolności. O, tyle wystarczy. Kakao też oczywiście na oko, ale myślę, że tak w przeliczeniu na łyżki to będą ze dwie łyżki. Wyciągam moją łyżkę, która się utopiła i dolewam sobie coconut milk. Ja kupiłam je w Biedronce. Wpadło mi w rękę, mówię, a wezmę, może się do czegoś przyda. I tutaj mam akurat tak, nie wiem, jedną czwartą opakowania, więc wszystko to wlewam, żeby dodać takiego smaku, posmaczku kokosa. Dolewam roztopiony olej kokosowy, trzy łyżki.
Zapaszek już jest ładny. Mhm. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz przechodzę do dodania ciasta. Czytaj wytłoków z marchwi. O, jest ich mniej więcej tyle. Eee, myślę, że tak w przeliczeniu to będą trzy szklanki, coś takiego. Więc wszystko przesypuję. I teraz ugniatam sobie, żeby wszystko się ładnie połączyło. Tak, żeby poczuć, że po prostu ta masa robi się jednolita. Jeśli chodzi o formę, to niczym jej nie smaruję, bo jest w środku olej kokosowy, więc do takiej elastycznej nie ma potrzeby. Myślę, że gdyby była wy-, mm, jakaś taka bardziej metalowa, to można byłoby wyłożyć papierem albo posmarować, żeby łatwiej odchodziło. Natomiast przy takiej plastikowej nie ma takiej potrzeby. Gdzieniegdzie, jak widać, trafiają się takie większe kawałki marchwi, bo tutaj mam, e, sokowirówkę, a nie wyciskarkę. E, ale to raczej nie przeszkadza, tak naprawdę taki większy kawałeczek, e, marcheweczki w cieście chyba jest w porządku. O. I tak ono wygląda, już się ładnie wszystko połączyło, więc mogę przejść do przelania mojej masy do formy. Dobra, może to zrobię inaczej. O. I teraz równomiernie sobie rozkładam po całości, oczywiście uklepując. I tak to mniej więcej wygląda. Tu można sobie ładnie jeszcze doklepać. Po włożeniu na całą noc rano jest picobello. Pico, picobello. Naprawdę, jak rano zjadłam dzisiaj, to mówię, o Boże, muszę to nagrać. Więc, a z racji tego, że teraz chyba wszyscy mamy nieco więcej czasu na takie rzeczy, to można trochę pokombinować. I na wierzch jeszcze posypię trochę cynamonem lekko. Można jeszcze kakao, kto co lubi. Do lodóweczki na noc i rano. Naprawdę gwarantuję, że jest delicious. Także dajcie znać, czy ktoś próbował, albo może spróbuje. Jestem bardzo ciekawa.